Cześć, ja jestem Kxagi, no i witam was w takim może jakby specjalnym odcinku. Chciałem wam po prostu podziękować za te 50 subskrypcji, które zostały wbite. Po prostu czuję, że po prostu odzyskuję ten stary kanał, który został zbanowany. Tam było 64 subskrypcje, no ale powoli do tego wracamy. No i z tej okazji wpadłem na pomysł, że mogę nagrać taki mały Q&A, więc jeżeli macie jakieś pytania albo coś, no to możecie sobie zadawać je pod tym właśnie filmem w komentarzach. Ja chętnie poczytam sobie. No i jak ktoś chce wziąć udział, no to po prostu może sobie napisać komentarz, a ja kiedyś tam to będę miał czas. No bo jak na razie, no akurat te tajemnice i ciekawostki nagrałem tylko z powodu tylko takiego, że miałem akurat czas, więc postanowiłem, że sobie nagram. No i po prostu no nagrałem. A więc jeżeli po prostu... Czemu ja powtarzam cały czas to po prostu? Nieważne. Jeżeli chcielibyście wziąć udział w tym Q&A, no to po prostu napiszcie komentarz. Ja sobie poczytam, wybiorę jakieś fajne. No i dziękuję wam jeszcze raz. No i widzimy się w następnych materiałach, więc nara!